Ciało duchowe jest najsubtelniejszą i najbardziej wzniosłą powłoką człowieka. To ono łączy nas bezpośrednio z boskim źródłem, z przestrzenią, która przekracza wszelkie ograniczenia materii, emocji czy myśli. Podczas gdy ciało fizyczne pozwala nam doświadczać świata poprzez zmysły, ciało eteryczne przekazuje energię życia, ciało astralne daje emocje, a ciało mentalne tworzy myśli. Ciało duchowe otwiera nas na wymiar wieczności i nieskończoności. Można je porównać do mostu, przez który dusza styka się z tym, co wieczne, niepodzielne i czyste. To w nim znajduje się nasza prawdziwa tożsamość, wolna od iluzji i przemijania. Ciało duchowe bywa określane jako wyższe ja, wyższa świadomość albo iskra boskości obecna w każdym człowieku. Nie jest ono częścią, którą można zmierzyć czy zobaczyć, lecz głębokim stanem bycia, do którego można się zbliżyć poprzez ciszę, modlitwę i medytację. Kiedy człowiek zaczyna doświadczać ciała duchowego, odkrywa w sobie wymiar, który nie jest związany z czasem ani przestrzenią. To tak, jakby w środku każdej istoty płonęło światło, którego nic nie może zgasić. Świadomość tego światła daje poczucie spokoju i wolności, które nie zależą od zewnętrznych okoliczności. Ciało duchowe jest źródłem intuicji i głębokiego prowadzenia, podczas gdy ciało mentalne analizuje fakty i szuka logicznych rozwiązań, ciało duchowe przekazuje wiedzę bezpośrednią taką, która pojawia się nagle jako pewność serca, bez słów i dowodów. Człowiek, który otwiera się na ten wymiar, przestaje błądzić w niepewności, bo czuje, że życie ma sens, nawet jeśli rozum tego jeszcze nie rozumie. To właśnie w ciele duchowym rodzi się zdolność ufania większemu porządkowi i podążania za głosem wewnętrznym, który prowadzi ku światłu. Powłoka ta jest także źródłem najwyższych uczuć miłości bezwarunkowej, współczucia i poczucia jedności ze wszystkimi istotami. Emocje ciała astralnego są zmienne, często związane z pragnieniami i lękami, ale miłość, która płynie z ciała duchowego, jest inna. Nie zależy od tego, co ktoś zrobi czy powie, nie szuka korzyści, nie oczekuje odwzajemnienia. Jest to miłość, która po prostu jest jak światło słońca, które świeci zarówno dla dobrych, jak i dla złych. Człowiek, który zbliża się do ciała duchowego, zaczyna odkrywać w sobie właśnie taką zdolność kochania w sposób wolny i czysty.
Ciało duchowe pozwala też spojrzeć na życie z perspektywy całości. Kiedy człowiek utożsamia się tylko z ciałem, emocjami czy myślami, widzi jedynie fragment rzeczywistości. Ale gdy otwiera się na ciało duchowe, dostrzega, że wszystko jest połączone, że każde zdarzenie i każda istota są częścią jednego wielkiego planu. W tym doświadczeniu znika poczucie oddzielenia i samotności. Człowiek czuje, że jest częścią kosmicznej całości, że jego życie ma znaczenie i że nigdy nie jest naprawdę sam. Ciało duchowe jest najczystszym wyrazem naszej istoty i można powiedzieć, że stanowi samą esencję świadomości. Wszystkie niższe powłoki fizyczna, eteryczna, astralna i mentalna zmieniają się i podlegają przemianom, ale ciało duchowe trwa niezmiennie. To w nim tkwi nasz najwyższy potencjał, który w ciągu życia staramy się odkrywać i ucieleśniać. Kiedy człowiek zaczyna zbliżać się do tej sfery, doświadcza w sobie przestrzeni ciszy, która nie podlega burzom emocji ani chaotycznym myślom. To cisza głębsza niż sen, pełna obecności i światła, w której można poczuć swoje prawdziwe ja. Kontakt z ciałem duchowym często bywa opisywany jako poczucie jedności. Człowiek nie widzi już świata jako zbioru odrębnych rzeczy i osób, lecz jako jedną całość, w której wszystko jest połączone. To doświadczenie zmienia sposób patrzenia na życie. Pojawia się naturalna empatia, bo granica pomiędzy a, ja, a ty zaczyna się rozpuszczać. Człowiek rozumie, że krzywdząc innych, krzywdzi samego siebie, a okazując miłość, sam rośnie i rozświetla swoją świadomość. W tym wymiarze moralność nie wynika z nakazów czy zakazów, ale z bezpośredniego poczucia jedności z całością istnienia. Ciało duchowe jest także źródłem siły, która nie zależy od zewnętrznych okoliczności. Kiedy człowiek żyje tylko w ciele fizycznym, jego siła zależy od zdrowia. Gdy utożsamia się z emocjami, jego nastrój wciąż się zmienia. Kiedy żyje tylko w umyśle, jego spokój zależy od tego, czy znajdzie logiczne rozwiązanie problemów. Dopiero ciało duchowe daje moc niezależną od wszystkiego, co przemijające. To ono sprawia, że człowiek może pozostać spokojny w obliczu trudności, a nawet w obliczu śmierci, bo w głębi siebie wie, że nic, co naprawdę istnieje, nie może zostać zniszczone.
W tej powłoce człowiek odnajduje także swoje prawdziwe powołanie. Ciało mentalne może tworzyć plany, ale ciało duchowe zna sens. Często odczuwamy to jako cichy głos wewnętrzny, intuicję, która podpowiada, w którą stronę iść. To nie jest logika, ani emocja, to pewność, która rodzi się w ciszy serca. Człowiek, który nauczy się słuchać tego głosu, odkrywa, że życie staje się bardziej harmonijne. Decyzje podejmowane z poziomu ciała duchowego prowadzą go ku rozwojowi i pomagają uniknąć ścieżek, które oddalałyby od prawdy. Ciało duchowe jest również miejscem, w którym rodzi się zdolność do kontemplacji i mistycznego doświadczenia. Kiedy wszystkie niższe powłoki uspokajają się, ciało duchowe otwiera się i pozwala duszy doświadczyć światła, które przekracza wszelkie formy. To doświadczenie jest trudne do opisania słowami, bo nie należy do świata myśli ani emocji. Człowiek może poczuć jedynie obecność nieskończonej miłości i mądrości, która przenika wszystko. W takich chwilach życie codzienne nabiera innego wymiaru, każdy oddech, każdy krok staje się święty, bo jest zanurzony w boskiej obecności. W ciele duchowym człowiek znajduje wreszcie odpowiedź na najgłębsze pytania. Nie poprzez analizę, ale przez doświadczenie. Pytanie kampo, kim jestem, przestaje być zagadką, bo odpowiedź objawia się sama w postaci ciszy, która jest pełnią. Pojawia się świadomość, że jesteśmy czymś więcej niż sumą doświadczeń, że nasza prawdziwa natura nie ulega zniszczeniu. To odkrycie daje wewnętrzną wolność i sprawia, że życie staje się podróżą ku coraz głębszemu zjednoczeniu z tym, co wieczne. Ciało duchowe jest niczym najgłębszy fundament istnienia. Wszystko inne może ulegać zmianom i przemianom, lecz ta powłoka pozostaje nienaruszona, bo łączy człowieka bezpośrednio z boskim źródłem. To właśnie w niej znajduje się iskra nieśmiertelności, która sprawia, że w obliczu śmierci ciała, rozproszenia ciała eterycznego i zaniknięcia emocji czy myśli, wciąż istnieje coś, co trwa. Ciało duchowe jest tą częścią, która nigdy nie gaśnie, która pamięta, kim jesteśmy naprawdę, nawet jeśli na co dzień o tym zapominamy. Jest ono świadkiem wszystkich doświadczeń, a jednocześnie światłem, które prowadzi przez nie dalej. Ta powłoka działa jak zwierciadło boskości, odbite w człowieku. Kiedy umysł i emocje są niespokojne, trudno dostrzec jej blask, tak jak trudno zobaczyć niebo odbite w wzburzonej wodzie. Ale kiedy życie wewnętrzne uspokaja się, ciało duchowe objawia się jako czysta świadomość, wolna od podziałów.
Człowiek zaczyna wtedy czuć, że jego prawdziwa natura nie jest ani ciałem, ani emocją, ani myślą, lecz przestrzenią, w której wszystko to się pojawia. To doświadczenie daje niezwykły spokój, poczucie, że niezależnie od tego, co się wydarzy, istnieje coś, czego nic nie jest w stanie dotknąć. Kontakt z ciałem duchowym przynosi również poczucie wolności. Wolności nie w sensie możliwości robienia wszystkiego, co się chce, lecz w sensie uwolnienia od przymusu, lęku i ograniczeń. Człowiek, który doświadcza tej warstwy, nie musi już szukać potwierdzenia swojej wartości na zewnątrz. Nie potrzebuje aprobaty ani sukcesu, by wiedzieć, że jest częścią całości. To poczucie wolności sprawia, że życie staje się lżejsze, a wybory podejmowane są z większą odwagą. Ciało duchowe daje bowiem świadomość, że w swojej istocie zawsze jesteśmy bezpieczni. Ta powłoka jest też źródłem najgłębszej miłości. Nie jest to uczucie związane z pragnieniem czy potrzebą, ale stan bycia. Człowiek, który dotknął ciała duchowego, emanuje miłością jak światło, które rozlewa się wokół. To miłość, która nie wybiera i nie ocenia, lecz obejmuje wszystko i wszystkich. W takim stanie znikają granice między misza, ja, mężczyźni, bo świadomość odkrywa, że wszystko jest jednym. Tego rodzaju miłość nie zna przeciwieństw, jest całkowicie czysta i dlatego ma moc uzdrawiania zarówno tego, kto ją przeżywa, jak i tych, którzy znajdują się w jego obecności. Ciało duchowe przypomina człowiekowi, że życie ma wymiar święty. Codzienność przestaje być tylko serią obowiązków i zdarzeń, a staje się częścią większej drogi. Każdy oddech, każdy gest nabiera głębszego znaczenia, bo jest wyrazem boskiej obecności. Człowiek zaczyna widzieć świat jako miejsce, w którym boskość wyraża się poprzez nieskończone formy. Ten sposób postrzegania daje poczucie wdzięczności i otwiera serce na to, by żyć w zgodzie z własnym najwyższym ja. Na końcu tej refleksji ciało duchowe ukazuje się jako korona wszystkich powłok człowieka. To ono nadaje sens ciału fizycznemu, eterycznemu, astralnemu i mentalnemu, spajając je w jedną całość. Bez niego człowiek błądziłby w świecie iluzji, ale dzięki niemu ma w sobie kompas prowadzący ku prawdzie. Kiedy człowiek odkrywa w sobie tę najgłębszą warstwę, jego życie nabiera zupełnie nowego wymiaru. Już nie żyje tylko dla chwilowych pragnień, lecz dla świadomości jedności z całością. Wtedy życie staje się świętą podróżą, a człowiek rozpoznaje w sobie iskrę boskości, która nigdy nie gaśnie i która zawsze prowadzi ku światłu.